Dzień dobry. Nazywam się Marcin, będę cię miał przyjemność masować.
Cześć, jestem Ewelina.
Miło mi. Z czym mamy problem u ciebie?
Plecami.
Z plecami, dobrze. W takim razie połóż się. Kiedy przychodzi do mnie pacjent, to tak jednym z elementów to jest wywiad z pacjentem. Gdzie cię bolą te plecy?
Głównie w tej okolicy.
Gdzie? Do góry, na dole? Na dole. Aha, dobrze, na dole. Jeżeli zaczynam wywiad z pacjentem, dowiaduję się o jego problemie, staram się wejść w ten problem. A boli cię też kark czasami, czy głowa? Masz jakiś ból głowy?
Tak, okolice karku.
Mnie nie interesuje ból głowy, tylko przyczyna tego bólu głowy. Na pewno ten zmysł dotyku mam bardzo wyczulony, więc potrafię wyczuć napięcie, mięśnie, które są napięte, które trzeba rozluźnić, które trzeba pobudzić.
Jak długo zajmuje się pan masażem?
A już dość długo, 15 lat, odkąd straciłem wzrok. I to też pomagało mi. Wyczulenie, empatia, którą ja miałem, którą ze swoją chorobą się musiałem zmagać, ona też mi pomaga. Ja wiem, jak człowiek musi przechodzić przez procesy choroby, więc pomagam. Ja ich potrafię zrozumieć.
I do tego jest rewelacyjnym człowiekiem pod względem komunikacji i bardzo miło spędza się czas podczas masażu.
Największą dla mnie nagrodą jest właśnie takie podziękowanie od pacjenta, że ulżyłem mu w jego bólu i problem został rozwiązany.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj czeka nas niesamowita lekcja. Chciałam Wam przedstawić naszych specjalnych, wspaniałych gości, pana Marcina i pana Marcina.
Dzień dobry. Dobry. Dzieciaki są świetnymi słuchaczami, chłoną praktycznie wszystko jak gąbka. Można im dużo fajnych rzeczy przekazać. Ja nazywam się Marcin Grabiński, urodziłem się zdrowym chłopakiem. Byłem takim normalnym chłopakiem jak wy, tylko urodziłem się w czasach, kiedy nie było na świecie komputerów.
Bo dzieciaki nie są świadome wielu rzeczy. Uważam, że to jest świetna rzecz, że zaczął właśnie chodzić po szkołach, spotykać się z dzieciakami.
Opowiadając im o sobie, o tym, że można pokonać każdą przeszkodę, że życie nie zawsze się układa po naszej myśli. Wychowywałem się normalnie do 18 roku życia. Nawet myślałem o tym, żeby zostać żołnierzem. Poszedłem sobie na takie badanie wojskowe i tam okazało się, że tracę wzrok. Okazało się, że mam taką chorobę, zespół Lebera, i on się objawił obocznym zanikiem nerwu wzrokowego. Dla mnie jesteście jedną wielką rozmazaną plamą.
Przede wszystkim chcę im pokazać, że mamy różne inne zmysły, że można się poruszać nie tylko widząc. Słuchajcie, jest niewidomy, nic nie widzi. Antoś dostaje laseczkę białą i teraz przejdzie tutaj sobie, spróbuje sobie wyczuć. Widzicie, jak wyczuwa? No, idź do przodu, do przodu, nie bój się, idź do przodu. Widzisz? Trafił teraz na coś. Idziemy teraz tu, w tą stronę. Nie bój się, nic ci się nie stanie i powolutku. Te zajęcia są interaktywne. Karty dla niewidomych, zobaczcie. One się praktycznie niczym nie różnią. Puszczę wam kilka kart. One się niczym nie różnią, tylko mają takie oznakowanie Braille'a dla niewidomego, tak? My możemy poczuć zapach, możemy poczuć smak, możemy poczuć dotyk. Pokazuję im Braille'a, że jeżeli ktoś nie ma ręki, nogi, on również może żyć i być pełnoprawnym uczestnikiem społeczeństwa. Ze 100% widzenia, tak jak wy widzicie teraz wszystko, to zostało mi 5. Ta choroba stała się dla mnie takim punktem zwrotnym w moim życiu. Na podstawie tego, że dwóch moich wujków było chorych, mieliśmy już przypuszczenia, że jest to prawdopodobnie choroba genetyczna.
Początki są trudne. Utrata wzroku to jednak w 20 roku życia to nie jest łatwe i wiem, że no jest taki bunt wewnętrzny, że na pewne rzeczy się nie zgadza. No i Marcin też był podobny.
Próbowałem swoich sił w strongmanie, ale to było taką maską, że myślałem, że jeżeli będę silny i będę miał ogromne mięśnie, to wszyscy będą się mnie bali, dają mi święty spokój.
Były takie pytanie, jak długo to może trwać? Coś takiego, takie pytanie Marcina. Ja mówię, Marcin, ty szybciej zaakceptujesz to, że nie widzisz, będzie ci łatwiej. Ja biegałem, mobilizowałem Marcina też do biegania.
No to co, ruszamy?
No dawaj, idziemy.
Dobra, dawaj. Chodź. On buduje charakter, silny charakter. Po prostu jestem silny, że mogę pokonać każdą przeszkodę, bo maraton jakby daje taką możliwość. On buduje charakter, silny charakter.
Opaska wydaje się praktycznie taka zbudowana bardzo prozaicznie, ale przez to, że mamy ją cały czas na sobie, ja Marcinowi mogę wydawać komendy, naprowadzać go, dawać mu sygnały.
Jest wtedy moimi oczami i on mi mówi: Marcin, za 2-3 metry w prawo, uważaj, krawężnik, przyspieszamy. Musi być między nami chemia i taka więź, że ja jestem za niego pewny, że on wytrzyma, że da radę.
Za dwa, za jeden, wiraż, wchodzimy. Chyba największym konkurentem, tak sobie uzmysłowiłem niedawno, jest on sam i on goni właśnie siebie.
Lubicie się uczyć? Ja też nie lubię czasami wychodzić na trening. Ja też wiem, że kiedy trenuję, staję się coraz lepszy, staję się coraz szybszy. Więc kiedy wy się tak samo uczycie, to stajecie się coraz lepsi i będziecie coraz mądrzejsi. Tak samo ja. Kiedy trenuję, staję się coraz lepszy i staję się mistrzem. Jeżeli chodzi o maratony, to mam na swoim koncie bodajże 20 maratonów. Czułem, że się w tym realizuję, że każdy maraton, z każdego maratonu na bieg staje się coraz szybszy, coraz lepszy i że mam ogromne postępy, więc czułem, że ta moja wytrzymałość i ta siła gdzieś tam w tych biegach jest ogromna. Macie marzenia? Macie marzenia. Ja też miałem marzenia. Wszystko to spełniam.
Marcin miał zawsze takie marzenie pobiec w jakimś wielkim biegu. No i to faktycznie nam się udało. W zeszłym roku wystartowaliśmy wspólnie w maratonie w Nowym Jorku. Marcin okazał się jednym z najlepszych Polaków. Uzyskał swój wynik życiowy.
Ten wynik pozwolił mi być w kadrze Polski. Aktualnie jesteśmy piątym duetem na świecie w kategorii T11, czyli osoby niewidome w maratonie. Będziemy reprezentować Polskę podczas Mistrzostw Świata w Londynie w kwietniu 2019 roku. To już mi nie wystarczało, że wygrywałem tylko z niepełnosprawnymi. Ja chciałem wygrywać nawet ze zdrowymi. I doszedłem do takiego poziomu, że wygrywam z normalnymi, zdrowymi ludźmi. Tu są wszystkie moje nagrody, mnóstwo medali, Mistrzostwa Polski, złote, srebrne medale, złote puchary. To jest wszystko piękne, ale to nie jest tak ważne, jak wiecie co? Że ja mogę to robić z rodziną, że z rodziną czasami idę na trening. Dawaj, dawaj. Dajesz radę, Jasiu? Szybki jesteś, gość.
Silna ręka.
Dobra, ale to skup się na drodze teraz i patrz przed siebie, dobra? Myślę, że najpiękniejszym dniem w moim życiu to na pewno był ślub, zawsze to podkreślałem. I na pewno narodziny każdego z synów to też były bardzo szczególne dni. To na boisko idziemy czy gramy w piłkę? To idziemy grać w piłkę. Chodźcie.
Chodźcie.
No to chodźcie. Rodzina jest częścią mnie. Ona jakby wypełnia całą moją część mojego życia i moją pasję.
No, powiem tak, łatwo nie jest. <laughs> No, ale jakoś to musimy po prostu razem ogarnąć, połączyć to z karierą sportową Marcina.
Moją małżonkę kocham za to, że kiedy wyjeżdżam na jakieś tam zawody czy obozy, potrafi ogarnąć całą naszą rodzinę i daje radę po prostu panować nad tą całą naszą męską częścią rodziny.
Najważniejsza jest ta harmonia Marcin i Monika. To jest tutaj jest właśnie się uzupełniają. To jest najfajniejsze. Marcin się potrafi zaopiekować dziećmi i z Moniką się potrafią w tym podzielić. To jest najfajniejsze.
Jeżeli macie marzenia i marzycie o nich, one się nie spełnią. One się realizują. Wy musicie chcieć je zrealizować. Dziękuję wam wszystkim za bardzo fajne zajęcia i za pilne słuchanie. Dziękuję wam serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Przeważnie spotykam się z bardzo fajnymi reakcjami. To mi daje taką siłę, że człowiek wie, że robi to, co powinien robić.
Podziwiam Marcina za to, za te pozytywne nastawienie do świata, do życia. Ja dochodziłem tego dużo później, a Marcin to w młodym wieku i ogarnął te życie, że pomimo tego wzroku skończył masaż i no jest kimś wartościowym i jestem dumny naprawdę z tego, co Marcin osiągnął.
On ma ogromną siłę i jego niepełnosprawność to chyba jest jego taki plus, bo Marcin drwi z tego. Życie mu dało mocno popalić, położyło mu trochę kłód pod nogi, a Marcin nie przeskoczył i czeka na kolejny. Tak on traktuje z tą swoją niepełnosprawność.
Chyba sami przyznacie, że świetnie się ogląda naszych superbohaterów.